Ogarnąć sprawy te biurowe, które same się robią, których żona nie robi, bo żona tylko z dziećmi siedzi i nie ma internetu w oborze? A ze mną się nie połączy z telefonu?
Biura, żeby poogarniać to, czego nie ogarnął Paweł wczoraj, a tu nie ma internetu. I tak już sobie podziałałam. A żeby poogarniać te niektóre dokumenty, muszę się zalogować na pocztę Pawła, z racji tego, że jest tutaj w biurze zalogowany, a nie mamy internetu, więc nie ogarnę, nie? A czemu taki sarkazm z rana skierowany do męża? Taki sarkazm skierowany dzisiaj w kierunku mojego męża, no bo oczywiście przecież u nas pewne rzeczy robią się same, tak? A wystarczyło, że żona 4 tygodnie nie chodzi do dojenia, to już po prostu siedzi tylko z dziećmi. No tak. Jakie ma jeszcze inne zajęcia, nie? Do zatwierdzenia. Jeszcze muszę zgrać chyba ze dwie fakturki do księgowego i też muszę je tutaj wydrukować w biurze, nie ma internetu i wszystko leży, tak? Tak więc będę musiała iść to na dworze jakoś ogarnąć przenośnie. Dzisiaj jakiś taki trochę lepszy nastrój, to mówię, to wszystko jakoś pół żartem, pół serio zrobię na spokojnie. Przede mną planuję jechać do Ostrołęki, bo muszę odebrać wypis ze szpitala. Co prawda ten mój pobyt pewnie był z 20-minutowy, ale formalnie muszę odebrać. Mam skierowanie do poradnika, tak więc ogarnę to albo dzisiaj, albo jutro. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj spotkanie z Monex Design. Wiecie, że już mam projekt kuchni. Ja na razie nie pokazywałam go jeszcze, ale po prostu jaram się oczywiście nim. Chciałam jeszcze podziękować za wszystkie wiadomości, które kierujecie do mnie w ostatnim czasie, o życzenia zdrowia i szczęśliwego rozwiązania. Naprawdę to jest bardzo, bardzo miłe i bardzo kochane. Ja wierzę w moc takich pozytywnych życzeń, tak więc ściskam Was bardzo gorąco i lecę działać do domu. Rysio dzisiaj na pokładzie. Wszyscy jesteśmy jacyś przykatarzeni, ale miejmy nadzieję, że to tylko chwilowe.
Próbowaliśmy robić jakieś tanie obiady na wynos, ale tak naprawdę nie kalkulowało się to kompletnie.
Byliśmy już tak finansowo wyczerpani, już nie było na bieżące na życie. Każdy do siebie do domu musiał coś uszarpać.
Mamy gestę, którą najpierw interesuje stan koronek.
No, mamy problem. Nalewamy rosołu. Teraz.